E, witam e, ponownie na kanale Jacek Sadzi i Radzi. E, dzisiaj e, taki temat przewodni. Kosmita czy jednak dobra praktyka sadownicza, rolnicza? Czyli ochrona, sadow- ochrona osobista podczas e, zabiegu ochrony roślin. Dostałem taki, e, taki ubiór, e, taki profesjonalny, który powinniśmy, każdy z nas powinien, powinien, e, dobre słowo, e, zakładać podczas tankowania, podczas napełniania zbiornika, podczas, e, podczas gdy te środki e, trafiają do zbiornika i podczas samego zabiegu. E, chętnie, chętnie poczytam wasze komentarze, e, jak wy to robicie. Pewnie widzieliście, jak ja to robię, czyli jak większość. Najczęściej moja ochrona się sprowadza do dobrych rękawic. Myślę, że to jest podstawa. E, no właśnie. Może by należało sobie wygenerować jakieś takie, e, takie e, odzież ochronną, niekoniecznie musi być ochronna, ale odzież dedykowaną tylko do zabiegów ochrony roślin, żeby jej nie używać do czegoś innego. Pewnie to byłoby wskazane. No dobrze, to teraz e, szybkie przebranie się. Pokażę wam, jaki to strój. E, pewnie zobaczycie, <laughs> e, skąd go dostałem. No i pewnie się pośmiejecie ze mnie, ja też. E, dzisiaj pewnie widzicie w tle, w tle jest gruszka. Wczoraj, ostatnio, wróć, ostatnio wam mówiłem, w ostatnim filmiku, że pryskałem jabłoń gibereliną. Także gibereliną. Tam były też inne, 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 inne zabiegi. Chodziło o wzmocnienie liści i pąków, ale głównie liści, bo liście po tych ostatnich temperaturach niskich wyglądają, powiedzmy, średnio. No i właśnie, i wystarczyło chwila i ujemne temperatury. I co? I dzisiaj mamy gruszkę praktycznie, no jeszcze w pełni kwitnienia nie, ale widzicie, ona zaczyna już kwitnąć. Eee, dzisiejsza noc z ujemną temperaturą, więc co? Więc dzisiaj jadę gibereliną na gruszkę, żeby, no, żeby jak gdyby e, nam tutaj wspomogło nam zapylanie, zawiązanie przede wszystkim owoców, bo tutaj zapylanie to nam nie pomoże, ale zawiązanie owoców. E, wiemy, że akurat e, giberelina i gruszka to jest dobre powiązanie i daje dobre, bardzo dobre efekty. Zobaczymy, jak tym razem. Warunki. Warunki, jak wiemy, do gibereliny muszą być odpowiednie, czyli temperatura. Myślę, że jest ok, tam jakieś szesnaście, no w porywach może do osiemnastu stopni będziemy mieli, więc jest te minimum mamy. No brakuje wilgotności, ale to pewnie jak i wszędzie. Jest bardzo, bardzo sucho. Ale na to nic nie poradzimy. Jedynie co możemy, możemy zrobić, no to y, duże dysze i duży wydatek cieczy i powiedzmy, że jeśli chodzi o wiatr, no to ten wiatr jest taki dzisiaj do przyjęcia. On między dwa a trzy i pół pewnie tak gdzieś się Ma metrów na sekundę, ale tak jest poniżej, najczęściej jest poniżej trzech, także według zaleceń jest ok. No dobrze, to teraz szybkie przebranie się, tankowanie i ruszamy pryskać gibereliną gruszkę. No to teraz idę się przebrać. O, już jestem. E, tak widać, e, no to chyba nie jest mój kolor, nie, seledynowy, czy tam ja nazwijmy to zielony. E, widzicie, mm, spodnie raczej takie mm, typu dzwon, które dawno <laughs> wyszły z mody. E, ale okej, no strój jak strój, nie? E, nie ma co się nabijać. E, jest okej. E, mi się wydaje, że po prostu chodzi o to, żeby był to, tak jak mówiłem wcześniej, jakaś odzież, która jest dedykowana tylko do tego rodzaju zabiegów ochrony roślin, czy tam do, do oprysków. No dobrze, to teraz jedziemy tankować i pryskamy. Jesteśmy ponownie. Nie wspomniałem, dzisiaj inny zestaw. Ciągnik ten sam i nie ten sam, to znaczy Landini Rex siedemdziesiąt. I do tego opryskiwacz Husar, półtora tysiąca litrów, pojemność beczki. No i co? Jeśli chodzi o Husara, to akurat ciśnienie, jakie tutaj jest robocze, to jest osiem atmosfer. Tak jak wspomniałem, pryskam na dużych dyszach, gdzieś wydatek będzie e, blisko tysiąca litrów na hektar. No i tyle. Zobaczymy, co, jaki będzie efekt tego zabiegu. No i zobaczymy, jaki będzie dalszy przebieg warunków pogodowych, ile nas jeszcze czeka, no może zdejmę te okulary, ile nas jeszcze czeka no, zimnych nocy i przymrozków. A do piętnastego maja jeszcze, jeszcze bardzo daleko. Także subskrybuj, sub, subskrybujcie <laughs> mój kanał. No i do zobaczenia w następnym odcinku.